O jest, dokładnie w tym miejscu w 1954 roku po konferencji genewskiej została ustanowiona granica między Wietnamem Północnym a Południowym. I jesteśmy już na tej gorszej stronie, tam jest ta lepsza, tak widać. Yes! I tam jakiś. I odpływają bez nas. No, fajne. Piasek jest. No ciekawe, czy by się przypierdolili, jakbyś tak wskoczył do wody i się zaczął kąpać, albo wpław sobie przepłynął. O, krzesło jest nawet. Ońś, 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 aks, opsn, aks, apsn, apsn, auction. No, a widzisz jakiś znak zakazu wejścia? Ja nie. Ty, ale ciepło tu jest. A, to tyle. Tak. O kurwa. I co?
I śmieci.
I tyle, tam też koniec. Dołączyliśmy do pogrzebu. Zostaliśmy zaproszeni. Poczęstowali nas jeszcze panowie, kurwa, jakimś winem bananowym. Nie, to nie było wino bananowe, nie wiem, co to było.
Ryżowe.
Ryżowe może, o. Wódka z ryżu, to jest wielkie. A, to.
Jak pięknie to wygląda ten grób.
No. Ceremonia pogrzebowa. Tutaj zostaliśmy wcześniej ugoszczeni takim winkiem ryżowym. No tak, o jest. Toi kante, toi kote?
Vietnam wine, very strong.
Vietnam Guai, very strong. Okej, nio. Wszystkich częstują winem ryżowym. No pogrzeb.
Kurwa, jaki
No to ten. Kajnaj ryż, wino ryżowe, na zdrowie. Tot. Tot, tot. Come on. Ładnie. Oj, a teraz zdjęcie. Ale.
Siadło. A może za wino ryżowe chcieli? Wyprosili nas, pieniędzy chcieli. Chyba się szaman wkurwił. Może, że biali przyszli na ceremonię, to złe duchy przynieśliśmy albo coś. Na zdrowie, na zdrowie! Tak się kończy zatrzymywanie, kurwa, na nudle w knajpach przy <laughs> espresówka. Karaoke, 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 jedziemy na karaoke, kurwa. Co? Bardzo 92, zostajesz w pracy przy stole, dwaj możecie. Okej, zajebiście. Come on. O. Come on. Dobra, zobaczymy. Czy przeżyjemy to? Kto będzie kierowcą, że nie jest tak najzwany? To.
Lên trải nghiệm hả?
Czterech z tyłu? A przecież jest miejsce z przodu jeszcze.
Việt Nam ok.
Wietnam okej, Wietnam dep.
Việt Nam ok. Yên tâm, ok.
<laughs> Ale bardzo ciebie lubi ten ziomek. <laughs>
Đấy, ok.
Dep, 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 dep.
Đây, đẹp ra đấy.
<laughs> O, sandały tam daje, dobra, jazda.
Tí nữa vô phát được thì bạn cái bé lớn.
Odpowiedzialny kierowca powoli jedzie 20 km na godzinę.
À, đây vào, con đèo, con đèo.
No, odpowiedzialny jest.
Ta còn máy phải thôi nhá.
Ładnie. <laughs>
Ok.
Co to się dzieje?
<laughs>
A jest, karaoke.
Karaoke.
Daj. O kurwa, jaka sala VIP. O chuj tu chodzi, kurwa. Suma, suma. I karaoke daj. Balam, jest kurwa ten. Kajnaj.
Em ơi,
Karaoke, karaoke.
mùa tuyết tan anh đi bên em.
Karaoke, ja pierdolę, ale sala.
Karaoke.
Karaoke, karaoke.
Zaufaj przeznaczeniu. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Turururu. Turururu.
Con tay tôi, ôi ôi tôi, chỉ có em và tôi.
Okej. Karaoke się skończyło, zobaczymy, czy oni nas kurwa uprowadzą teraz. Czy
Không bao giờ anh
odprowadzą na miejsce. Dobra, kierowca, no, tylko jedno piwo jeszcze wypił. <laughs> Co on robi? To jest rondo. A on kurwa skręca tako. No dobra. Ale jesteśmy. Daj, daj, daj. No to
Thân này đi bạn thân ơi. Đấy, như mày tiếp.
Czekaj, tu się robi.
Good night, good night.
Good night, good night. Chúc ngu, chúc ngun gon. Chúc ngun gon.
Cảm ơn.
Come on, come on, come on, come on, come on. Xin chào. Tạm biệt, tạm biệt. Gặp sau nhé, gặp sau nhé.
Ok, ok.
Good night, gặp sau nhé. Chúc ngu ngon, chúc ngu ngon. Come on. <laughs>
Co to zioło czy tytoń?
Tytoń. Ale mocny skurwysyn. Tot. Przyjeżdżamy kurwa do hotelu, 23 godzina. Ziomek na recepcji patrzy na paszport i mówi kurwa. <laughs> Mówi dobranoc, potem przychodzi tutaj i mówi zapłacić, <laughs> zapłacić. A jeszcze pytamy się go, what time is the checkout, o której jest checkout. A on nie ogarnia, nie ogarnia. Już mu tam potem w translatorze Kuba napisał i on 12. <laughs> Przychodzi, mówi, że ma dzieci w Krakowie mieszkają. I coś tam mówi po polsku, ale zajebiście, za 18 zł. I łazienka jest nawet. Wow.